Jakie zdolności, w tym paranormalne możliwości, może dać Ci odpowiednia medytacja? Jeśli interesuje Cię ten temat, zapraszam. Cześć, jestem Marta Pyrchała-Zarzycka i chciałam Ci tu opowiedzieć o tym, co dzięki prawidłowej medytacji możesz osiągnąć, jeśli oczywiście chcesz. Więc jeśli chodzi o zdolności tak zwane paranormalne, czyli rzadkie, ale normalne, obecnie rzadkie, to między innymi pod wpływem odpowiedniej medytacji jako pierwsze zazwyczaj pojawiają się zdolności widzenia aury, czyli tego pola elektromagnetycznego, nie elektromagnetycznego, energetycznego wokół człowieka. W skład tego pola energetycznego między innymi pole czysto fizyczne, elektromagnetyczne wchodzi, ale to jest zespół różnych pól. Tak więc to Ci się pojawia jako pierwsze. Widzisz różnego rodzaju kolory wokół ludzi. I jest to normalne i widzisz to tymi normalnie oczami, nie jakieś powidoki, jak to piszą w książkach niektórych, nie, że musisz patrzeć z boku, po prostu widzisz to normalnie, widzisz to tymi oczami. Używając oczywiście czakr innych ocznych, a czakr ocznych jest 7. Nie jest tylko czakra trzeciego oka, jest czakra czwartego, piątego, szóstego, siódmego oka. Trzeciego oka jest tu, czwartego tu, piątego, czyli czakra czoła jest tu, tu jest szósta, tu jest siódma. Tak więc zdolność do widzenia aury jest jedną z pierwszych zdolności, która pojawia się w wyniku prawidłowo i regularnie przeprowadzanej medytacji. Co jeszcze się pojawia? Między innymi bardzo dobra pamięć, jeżeli chodzi o sny. I dzięki temu możesz sobie je zapisywać, jak również wnioskować na ich podstawie, co Twoja podświadomość chce Ci powiedzieć, czy co otaczający świat chce Ci powiedzieć, co można zmienić na lepsze i tak dalej. Twoje sny to jest świetne źródło informacji dotyczące Twojego życia oraz dróg wyborów oraz rozwoju. Ponadto między innymi pojawi się też możliwość świadomego śnienia, co jest naprawdę super zabawą. Na pewno Ci się by to spodobało. Świadomy sen polega na tym, że w pewnym momencie w śnie zdajesz sobie sprawę z tego, że śpisz, że śnisz i zaczynasz być reżyserem swojego snu. Możesz wymyślać, co tylko chcesz. Nie wiem, możesz latać, możesz być poszukiwaczem skarbów, możesz znaleźć się w innych czasach w tym śnie i tak dalej. Po prostu możesz robić, co ci się żywnie podoba. To jest naprawdę fajna zabawa.
Jedną z kolejnych rzeczy, które się też pojawia, jest świadoma eksterioryzacja, czyli świadome wychodzenie z ciała, opuszczanie Twojej duszy, ciała. I dzięki temu możesz zwiedzać w ekstremalnie szybkim tempie, wręcz natychmiastowo różnego rodzaju miejsca, osoby i tak dalej, poznawać ten tak zwany świat astralny i tak dalej. To też jest ciekawą zabawą. Co jeszcze się pojawia? Między innymi możesz zacząć mieć wizję. Na przykład ja zazwyczaj miałam je na białym tle, na wewnętrznej części powiek. No i właściwie ja miałam głównie na białych tłach. Natomiast są też osoby, które mają na lśniących tłach, jak na przykład lustro czy lustro wody, czy też na czarnych tłach. Każdy ma po prostu inaczej. Co do tej ostatniej zdolności, to trzeba ją trochę wytrenować, bo będą ci się pojawiać jakieś rzeczy, u których nie wiesz, po co ci one są w ogóle potrzebne, prawda? Jakieś, nie wiem, obce miejsca, czy też obce osoby. No, ale to jest właśnie taka zdolność, która wymaga wytrenowania też potem, jak się pojawi. Co do tego widzenia aur, to też możesz zacząć widzieć tak zwane dusze, elementale, myślokształty i inne rzeczy. Elementale to są takie stworzenia energetyczne, a myślokształty to są jakby energie myśli, energie wyobrażeń i tak dalej. Jeżeli zaczynasz widzieć energię, to musisz dobrze pracować ze swoją czakrą podstawy, która zapewni Ci poczucie bezpieczeństwa podczas eksploracji tego wcześniej nieznanego, niewidzianego, niedoświadczonego świata. Bo jeśli zaczynasz mieć do czynienia z czymś nowym, to często pojawia się strach. Jest to naturalne, tak nas stworzyła natura, żebyśmy unikali potencjalnych niebezpieczeństw. Natomiast w tym wypadku ten strach nie jest potrzebny i potrzebne jest poczucie bezpieczeństwa, żeby ten strach pokonać. Dlatego budowanie siły czakry podstawy jest takie ważne. Oczywiście oprócz takich zdolności Twoja medytacja może Ci dać mnóstwo innych rzeczy i da na pewno, jak choćby większy spokój, większa odporność na stres, mniejsza nerwowość, lepszy sen, lepsze zdrowie również, ponieważ medytacja jest rodzajem technik relaksu, a techniki relaksu pozytywnie wpływają na zdrowie i jest to udowodnione przez naukę zwaną psychoneuroimmunologią, czyli jest to nauka, która mówi o wpływie Twoich wyobrażeń, Twoich myśli, emocji, stresu, relaksu na organizm. Ja pisałam z niej kiedyś pracę i na tej podstawie jest też mój kurs Psychoneuroregulacja, który jest dostępny na mojej platformie astrosols.pl/kursy-online. Jest to właśnie kurs o technikach mentalnych dla zdrowia. Jest tam też właśnie między innymi o technikach relaksu. Tak więc okazuje się, że jeżeli medytujesz nawet 10 minut dziennie, jest to udowodnione naukowo, poprawia się Twój stan zdrowia. Na przykład wyłączają się geny odpowiedzialne za choroby dziedziczone.
Natomiast również reguluje się funkcję układu odpornościowego, nerwowego, hormonalnego, w ogóle tak naprawdę całego ciała. Jak wiadomo, stres negatywnie wpływa choćby właśnie na odporność, ponieważ pod wpływem stresu produkujemy mniej ciałek odpornościowych, a te, które są produkowane, są słabsze, mniej aktywne, gorzej więc sobie radzą z infekcjami bakteryjnymi, grzybicznymi, wirusowymi czy też z komórkami nowotworowymi. A komórki nowotworowe są w każdym organizmie i jest to normalne. Tylko to, czy dostaniesz raka, czy nie, to zależy od Twojego stylu życia, między innymi od tego, czy robisz techniki relaksu, choćby właśnie medytację. Tak więc, jeżeli chcesz poprawić zdrowie, jeżeli chcesz poprawić swoją zdolność do koncentracji, swoją pamięć, swoje nastawienie psychiczne oraz być może też rozwinąć zdolności takie mniej jakby obecne w życiu społeczeństwa, czyli właśnie te paranormalne, czyli normalne, tylko rzadkie, to warto, żebyś medytował, żebyś medytowała, ale ważne jest, żeby to robić prawidłowo. A o tym, jak to robić prawidłowo, mówiłam już w kilku filmikach. Póki co, dziękuję Ci za uwagę. Jeśli podobał Ci się ten temat, wiesz co robić. Pozdrawiam Cię serdecznie, Marta Pyrchała-Zarzycka. Żyj mądrze i zdrowo.